Jubileusz to ważny i piękny moment życia, w którym sięga się do szeregu minionych wydarzeń i zadań, jakie zostały zrealizowane na przestrzeni kapłańskiej posługi czcigodnego księdza. To przede wszystkim czas dziękczynienia Panu Bogu za dar pięćdziesięciu lat służby Kościołowi i ludziom na różnych płaszczyznach życia tam, gdzie Bóg posyła z kapłańską posługą. Wyrazem łączności w dziękczynieniu jubileuszowym niech będą moje życzenia wszelkiej pomyślności i zdrowia, a nade wszystko błogosławieństwa Bożego na dalsze lata życia dostojnego księdza jubilata. Niech Maryja, Matka Kapłanów oraz święty Józef otaczają swoją opieką i wypraszają potrzebne łaski. Z wyrazami szacunku i darem modlitwy Jan Piotrowski, biskup kielecki.